Siemaneczko, witam was w kolejnym odcinku kariery Realem Madryt. Jović naprawdę nam pomógł i dał nam szansę tak naprawdę na w ogóle matematyczne szanse na pozostanie w Lidze Mistrzów. Także no, nie pozostaje nam nic innego jak wykorzystać tą szansę i pokonać w kolejnym meczu Manchester United. A tymczasem musimy przejść najpierw Atletico Bilbao. No nie trzeba jeszcze zobaczyć, jak to wygląda, jeżeli chodzi o kalendarz. Kiedy gramy z United? Aha, najpierw gramy z Szachtarem. O kurde, no trochę napięty. A to jest długa strasznie przerwa, że będzie trzeba coś wykminić. Dobra, lecimy bez. Normalnie gramy tak, jak graliśmy, bez zmian. Lecimy. Jović zasłużył sobie na razie na miejsce w pierwszej jedenastce i czy również teraz Luka Jović, proszę Państwa. Luka Jović co zaczął błyszczeć, to ja nie mam pytań. Naprawdę, no chłop odżył. Zawodnik już wraca po kontuzji, czyli mamy Sterlinga. Ale co my zrobimy w takiej sytuacji? Co tam u Barcelonki się dzieje? Barcelona wygrywa. Aha, no i Barcelona już jest na czwartym miejscu, no już gonią nas. Sevilla tak samo. Villarreal też już jest blisko. No wszyscy, no na razie jest mega, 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 mega blisko. Solskjaer wierzy, że Martin Odegaard poprawi grę, czyli Martinowi nie idzie niestety zbytnio w... no, nie idzie zbytnio w Manchesterze United. Przypominam, że to był transfer za 200 milionów. Niesamowite. No u nas Martin by się teraz sprawdził, nie tak naprawdę. O, oferta transferu za Lunina, ale my niestety będziemy musieli podziękować. To Walencja jeszcze. Chociaż już jego wartość jest coraz wyższa, więc trzeba będzie myśleć albo o podwyższeniu klauzuli, albo o sprzedaży po prostu. Natomiast jeżeli chodzi o kolejne mecze, no naprawdę, no trzeba z Szachtarem wygrać. Jeżeli myślimy, tak jak mówiłem, jeżeli myślimy o awansie, to z Szachtarem musi być wygrana. Zobaczę zaraz, jak Sterling sobie radzi na SPO, w sensie jaką ma ocenę, ale mamy tutaj za mecz z Szachtarem za chwilę. No i ja dam zagrać Sterlingowi. Zobaczymy, jak on sobie poradzi. No jak widać, Mbappe musi zejść. Camavinga również, Pogba sobie zagra, Takefusa Kubo. No mówię, tak jak mówiłem, wychodzimy bardziej rezerwowym zespołem tutaj. Nie będę ukrywał. No i zapraszamy Lunina. No takim typowym rezerwowym zespołem wychodzimy.
No i zagrajmy ten mecz. Zagrajmy, zobaczmy, jak tutaj sobie poradzi Raheem Sterling i reszta. Ze Espanyolem gramy. Trochę napięta sytuacja w La Lidze. Sporo ryzykuje, ale tak jak mówię, dużym priorytetem jest... Okej. Bauman strzela gola i Sterling. Dużym priorytetem jest Liga Mistrzów, tak jak mówiłem. I no, na nie trzeba się skupić. Tam trzeba zajść bardzo minimum półfinał. To jest taką drużyną, z takimi transferami. No to jest minimum półfinał, panowie, nie? To jest minimum półfinał. Camavinga traci szansę na wywarcie wrażenia, ale czemu? Wcale, że nie. No dostał czerwoną kartkę, no zdarza się, nie? No i Sterling, powiem wam szczerze, Sterling na razie wypada ze drużyny. Nie będę ściemniał, ale ta drużyna prezentuje się naprawdę dobrze. W takim ustawieniu. Także być może będę myślał... Właściwie o czym tu można myśleć? Spróbujemy zrobić Sterlinga na SPO. Zobaczę, ile to zajmuje czasu, bo wtedy, tak jak widzieliśmy, Asensio też może grać na lewym skrzydle i to by nam mega pomogło. Ale nie czas teraz na to, czas na mecz z Szachtarem. Zrobimy szybką symulację tutaj. Czekają nas trudne boje. Ostatnio nas rozwalili 3-1. Mamy dobrą drużynę, mam nadzieję, że wygramy. Pokażemy, na co nas stać. No i co? No musimy wygrać ten mecz, jeżeli myślimy o Lidze Mistrzów. Tak jest, no już z Manchester United będą. Chociaż czy my mamy szansę na Ligę Mistrzów przede wszystkim? O kurde. Powiem wam, że zrobiło się nieciekawie. No tak czy siak. Tutaj nie zmieniłem jeszcze pomocy, także przepraszam. Ale Kroos i Nico Barella jako podstawowi są jednak. No i spróbuj... A, jeszcze, o Jezu. No i... O kurde, kliknąłem. Miałem dać Navasa. Wygramy czy nie? 1-0 Kylian Mbappé. Tak jest. To nas jeszcze pozostawia przy życiu w Lidze Mistrzów. To jest bardzo ważne, ale zrobiłem błąd. Zamiast zarządzania składem <laughs> dałem szybka symulacja, nie? A przecież ja chciałem dać jeszcze do składu <laughs> Navasa. No ale jak już fajnie sobie poradził Lunin, to niech jeszcze zagra jeden mecz. No nie mamy, a w sumie niech zagra sobie Bauman z Mbappé. Zobaczmy. Chyba że wracamy do starej formacji jeszcze sprzed tej rewolucji sterlingowej. Chyba tak zrobimy jednak, wiecie co, jednak tak zrobimy. Wracamy do ustawienia sprzed rewolucji sterlingowej, żeby go wdrożyć do drużyny z powrotem. No bo kurde, takiego zawodnika jak Sterling trzymać na ławie. No nie, no nie, po prostu nie.
I ten zespół wygląda naprawdę, naprawdę dobrze. Chociaż Marcelo niech zagra zamiast Davisa, bo tam widzę, że jakieś delikatne zmęczenie. No i tak niech wygląda ten zespół. Mam nadzieję, że uda się wygrać. I będziemy cieszyć się ze zwycięstwa nad Getafe. Szybka symulacja, gramy u siebie na Santiago, także... O kurde, Bauman co ma wejścia. Drugi gol w La Lidze już chyba, chociaż chyba pierwszy mógł być w... Nie, na pewno był w La Lidze. No Bauman naprawdę zaczyna na razie błyszczeć. Podoba mi się takie coś. Jak Luka Jović poprzednio był takim zawodnikiem, tak teraz Bauman chyba przejął trochę pałeczkę po nim. I znowu się oddalamy od drugiego miejsca, na którym jest Sevilla. A gdzie jest w ogóle Atletico Madryt? Słuch o nich zaginął tak naprawdę. Aż zerknę, które mają... O kurczę, Atletico Madryt, jakie oni mają problemy. 14. miejsce Atletico Madryt. Po 14 meczach mają 14 punktów, czyli 14 meczy zremisowali prawie. Jak widzimy, okropny mecz za rogiem. Czyli tak jak mówiłem, no tutaj mocne zmiany znowu. Oszczędzamy tylu zawodników, ile się da. Chodź tutaj w takim razie, niech wejdzie sobie Kacper Kozłowski. Camavinga. No tutaj Kacprowi nie dawałem grać i przez to tak już trochę gorzej mu z ocenką. No jeszcze ze Sterlinga ktoś. Halo. Jakiś chętny? <laughs> No mamy jego. Niech Vallejo se zagra. No i za... Tutaj już serio, już polecę tak mocno rezerwami. Ale po prostu zespół musi być gotowy na następnego rywala. Jak my wygramy ten mecz, to będzie hit. Nie spodziewam się tu wygranej, bo mocno rezerwowy skład, jedyny Militao z podstawy. Czy Militao poprowadzi do zwycięstwa? Tak myślałem, że tutaj może być problem jednak. Ale teraz czeka nas wyzwanie. Manchester United, ostatni mecz, jeżeli chodzi o Ligę Mistrzów, ale my już nie mamy szans na nią. O, najgorszy rezultat w takim razie to mógł być, czyli remis. O ludzie, jesteśmy w dupie. Odpadamy z Ligi Mistrzów już w tym momencie. Nie ma o co walczyć. Ale załamka. Już jesteśmy poza Ligą Mistrzów.
Skopaliśmy 3 pierwsze mecze, no i mamy. No i mamy to. Co z tego, że wygramy 3 następne? Jak 3 pierwsze, choć nawet remis gdzieś tam ugrać trzeba było. Jesteśmy po Galacticos poza Ligą Mistrzów. No powiem wam, że hit. Takie pożegnanie Krosa. Chociaż Kroos będzie grał dalej w Lidze Mistrzów. Dlatego dajmy Pogbie jednak kilka minut. O kurde, ale boli. No przesymuluję ten mecz, ale jesteśmy... Dobra, cel zdominować Ligę Europy. Totalnie zdominować w takim razie będzie. Ale przykro. No jest przykro, nie? Po prostu przykro. Bo ten zespół nie zasługuje na Ligę Mistrzów. Ten zespół zasługuje na... Nie zasługuje na... <laughs> Nie zasługuje na Ligę Europy, zasługuje na Ligę Mistrzów. No jak widzimy, dobry zespół mają. Ale nie taki jak my. I my nie dajemy argumentów Mbappe, żeby został w tym momencie. Liga Europy, no ludzie, czemu tam był remis w tym spotkaniu? Chociaż czy jeszcze może nie być Ligi Europy, bo jak przegramy jak Szachtar wygra z Benficą, a my przegramy z United, to nie wiem jak to wygląda, ale tam chyba liczy się bilans bramkowy. Ale poważne kłopoty Realu Madryt. No, dynamiczna gra. Widać, że tutaj już dwa klasowe zespoły. Nikt by się nie obraził chyba, jakby taki był finał. Ale że Real Madryt odpada z Ligi Mistrzów, to jest hit. Myślę, że nikt się tego nie spodziewał. To jest jak odpadnięcie Francji w 1/8 ze Szwajcarią. Wow, no naprawdę szkoda, ale Rodrygo... Udowodnijmy, że my zasługujemy, my zasługujemy. Szkoda, że tu nie wychodzi z trzeciego miejsca też ktoś. A w ogóle tak ilu jest... O kurde, ale akcja. Pięknie, pięknie. Davis. Zobaczmy, ilu zawodników też jest z United. Tak, zobaczyć, ile oni nowych transferów zrobili. Henderson był. Wan Bissaka był. Telles był. McTominay był. Van de Beek był. Czyli to już jest piąty zawodnik. Rashford szósty, siódmy Fernandes i ósmy Cavani, czyli tak naprawdę tylko Varane, Marquinhos i ten Tesasito. No i jeszcze oprócz tego jest Odegaard na ławeczce. Za grube pieniądze, przypominajmy. Ale jest, kurde, no, depresja w Madrycie, powiem wam szczerze. Depresja w Madrycie, bo to był jedyny klub, który miał szansę rywalizować w Lidze Mistrzów. Atletico z tą formą, co ma, no raczej tak średnio, nie? Barcelona, nie wiem, zaraz zobaczymy, jak oni sobie poradzili. Że się okaże, że wszystkie trzy zespoły w Lidze Europy będą. Ale Liga Europy załóżmy, że nie będzie taka, no jest zła, no oczywiście, no ale tam z takim zespołem to już jest obowiązek wygrać. Tu jeszcze nie było obowiązku, ale tam to jak nie wygramy Ligi Mistrzów, Ligi Europy, to Perez nas zwolni po prostu. Jeżeli nie wygramy Ligi Europy, to zostaniemy zwolnieni przez Pereza. Do tej pory 0-0 na... O Jezu, jaki oni mieli stadion? Przecież taki legendarny stadion, ja nie pamiętam. O Boże. Old Trafford, już sobie przypomniałem. Totalnie wypadła nazwa z głowy. Ale masakra, masakra. Powiem wam, że masakra. Szkoda, szkoda bardzo tego meczu. Jezu, no jak tam mógł być remis? No, że aż nie mieliśmy, nie mamy szans przecież już nawet matematycznych. No 3 punkty nam nic nie dają. Hit, po prostu hit, no, że tak tyłka daliśmy, no tyłka daliśmy totalnie, no w tych trzech pierwszych meczach 3 przegrane. A my nie możemy dalej United zdominować, no próbujemy, próbujemy, no niby mamy to posiadanie i w ogóle, ale nic z tego nie wynika tak naprawdę. Jak wyglądają ocenki? Rodrigo znowu najsłabszy zawody gra. Ja nie wiem, czy tego Rodrigo się nie pozbędziemy, bo on naprawdę gra słabo, no kurde, gra gość słabo. Chociaż nie ma gola, kurczę, no chłopaki. Pomoc gra znowu dobrze. No atak oprócz Rodrigo też gra wybornie. Coś z nim jest nie tak, no ewidentnie. Chociaż jak tak powiedziałem, to strzelił gola. No liczę na powtórkę. <laughs> Mamy rzut wolny, Asensio podszedł i... No w 80 minucie wejdę, tutaj z ósemką już Odegardzik ładną kontrę wyprowadził. Czyżby gwóźdź do trumny dla Realu Madryt? Remis daje nam pewną Ligę Europy, nie? No to... Ale my nie po remis tu przyszliśmy na Old Trafford. Dobra. 80 minuta i wchodzę. Dobra, zapraszam. Zobaczmy, jak to wygląda w drużynie. Czy coś jest nie tak, czy któryś z zawodników sobie nie radzi. Rodrigo, jak widać, pełny sił. Sterling. Dobra wrzuta była Rodrigo, ale tu potrzeba zmian.
Oj, zmęczeni są jak cholera. Także zapraszmy Camavingę do zabawy. Luka Jovic za Rodrigo i w tym momencie tak zagramy sobie. Jeszcze jakieś zmiany, no Krosa nie dam, bo on i tak będzie grał dalej w Lidze Mistrzów. No słabo. No powiem tak, no słabo to wygląda, nie? Mamy rzut rożny, czy Militao tutaj strzeli gola? Niestety nie, ale chyba mamy jeszcze jeden rzut rożny. Zobaczmy. Eder Militao, niestety zła wrzutka tym razem. A tutaj chyba faul. Paul Pogba, dawaj, no Pogba. Pokaż jeszcze się z lepszej strony trochę. O kurde. Alaba, piękny odbiór. Jeszcze mamy akcję. Raheem Sterling. Gwiazda reprezentacji Anglii, jeżeli chodzi o mistrzostwa. Tutaj ładnie Camavinga, ale to jeszcze nie było to. O, proszę bardzo. Ale mamy, dobra. Ostatnia akcja Realu Madryt. Remis też jest dla nas dobry. Tutaj nie można wybrzydzać. O Jezu, Jović, no spaprał to. Potężnie. Byle nie stracić, nie? No i znowu spalony. Dobra, ostatnia akcja. Tu już trzeba przycisnąć, panowie. Raheem, złe podanie do Asensja. Była szansa. No niestety 7 punktów, czyli teoretycznie nawet jakby tam był remis, to i tak byśmy nie awansowali. Mamy Ligę Europy, no to jest ból, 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 ból. A jak inne? Pokażą mi inne grupy czy nie? Jak to się prezentuje? No co, no Liga Europy i... O Jezu, no smutek. Smutek na pewno jest w Madrycie teraz. Zobaczmy tylko, jak inne grupy wyglądają. Czy ktoś jeszcze jest w stanie obronić honor Hiszpanii? Champions League. Zobaczmy, jak wyglądają inne grupy. Grupa A, czyli no my niestety nie obroniliśmy honoru Hiszpanii. Atletico Madryt z 8 punktami zostaje. FC Barcelona pierwsze miejsce, czyli tylko my jesteśmy słabi. Okej, no tutaj no wszyscy ci, co mieli awansować oprócz nas, awansowali, nie? Kurde, no jakie finały fajne Ligi Mistrzów, a nas tam nie ma. O ludzie.
No słabo, słabo, słabo to wygląda. Boli, boli, boli fest. No i nie wiem, słabo to wygląda. Nie wiem nawet co powiedzieć, bo mi przykro, że nie gramy w tej Lidze Mistrzów. Bo taki był cel i zaraz mamy mecz z Atletico, także gramy ten meczyk i będę się z wami żegnał. Ale ból jest okropny po tym meczu. Tylko zmiany jakieś tam delikatne. Ostatnie mecze też Toniego Kroosa tak naprawdę w zespole, nie? Także dajmy mu jeszcze chwilę pograć. Niech nam da jeszcze trochę jakości z przodu. Już jest 11 grudnia, czyli tak naprawdę 19 dni do pożegnania się z Tonim Kroosem. 2-2, no co się dzieje, ludzie, no co się dzieje z tym zespołem teraz? Początek wyśmienity, teraz coś się dzieje, jakaś plaga. Czyżby był kryzys? Dowiemy się o tym w następnym odcinku kariery Realem Madryt. Dziękuję wam za oglądanie i do następnego razu. Siema!